Halo, dziś mamy nów w wadze, więc czas na rytuał. Ja jestem spod znaku waga i to, co się odpierdala za ostatnie dni, to jest po prostu jakiś kosmos. Mogę spać, mam milion myśli na sekundę i wszystko muszę spisywać, bo w przeciwnym razie to bym w ogóle pewnie nie zasnęła. Więc jeśli tak samo jak ja jesteś spod znaku wagi, nie przejmuj się, teraz już wiesz, dlaczego tak się czujesz. Ale wracając do rytuału. Będzie Ci potrzebna świeca, jakieś banknoty, wypłać sobie najlepiej, różowy bądź przezroczysty kryształ, oczywiście kartka i długopis. Początek oczyszczamy przestrzeń, czyli zapal sobie świeczkę i oczyść przestrzeń wokół siebie. Poczuj wtedy, że wdychasz spokój, a wydychasz napięcia. Niech Twoje całe ciało się rozluźni. W kartce napisz intencję, na przykład, że pieniądze płyną do mnie lekko i że zasługuję na życie w dostatku i obfitości. Później połóż pieniądze na tej kartce, a na to kryształ. Zamknij oczy i wyobraź sobie, że z każdej strony płynie do Ciebie złote światło. Otwierasz dłonie, a ono wypełnia Twoje serce, dom i ciało. No i portfel. Powtarzaj, jestem magnesem na pieniądze. Pieniądze kochają moją energię. Wszystko to, co wydaję, wraca do mnie pomnożone. Na koniec złóż tą kartkę i włóż ją do portfela albo do swojego notesu, w którym piszesz różne swoje manifestacyjne rzeczy. Zgaś świecę z wdzięcznością, mówiąc, że dziękujesz, że przepływ już trwa.